Cześć, siemanko! Ja jestem SquiDo i pokażę wam dzisiaj w kolejnym poradniku do gry Minecraft, jak zrobić najprostszą, automatyczną, w pełni działającą stację kolejek, którą możecie zrobić na swoim świecie, nie znając żadnych tajników redstone'owych, bo to nam przecież chodzi, aby wszystko było proste, zrozumiałe i dobrze wytłumaczone. Stawiamy sobie tutaj blok piasku, na tym bloku piasku stawiamy sobie kaktusa, to jest konieczny ten kaktus. Tak, po przekątnej stawiamy sobie, to jest dispenser, a właściwie dozownik po polsku. Trzymając shifta pomiędzy kaktusem a dozownikiem, mając wskaźnik akurat na dozowniku, klikamy sobie lejem, aby go tak fajnie postawić, aby był przyklejony do tego dozownika. Myślę, że widać, o co chodzi, bo już to tłumaczyłem w poprzednich poradnikach. Teraz robimy sobie podjazd. Dwa albo trzy bloki, myślę, że dwa wystarczą. E, robimy sobie jeszcze jedną taką ciekawą rzecz, jaką jest obudowanie tego wszystkiego. Ja akurat użyję szkła. Dlaczego to obudowujemy? Z tego powodu, aby nam po prostu te wagoniki nie wypadły gdzieś tutaj na zewnątrz. E, prawdę mówiąc, jest bardzo mała możliwość, aby tak się stało, aby wypadły, ale dla ścisłości zróbmy sobie to porządnie. Dalej wrzucamy sobie tutaj tory napędzające od razu po wyrzuceniu z dispensera, czy tam z dozownika. Robimy sobie taką, taką rundkę dookoła. I jak widać, to już jest wszystko. Włączamy sobie cały ten mechanizm. Tutaj też tory sobie włączymy. E, no i przycisk na dozowniku. Myślę, że to jest wszystko. Zostało nam tylko wrzucić to jakieś wagoniki. I wrzucimy sobie może po każdym wagoniku tak po kolei, aby mieć je wszystkie. Także leci jeden. No i był to piec. Jak widać, piec zebraliśmy również. Leci zwykły wagonik, leci wagonik ze skrzynią, leci wagonik, który jest chyba lokomotywą, a nie, bo z lokomotywą był już, także ten był lejem. Um, nie wiem, co się w sumie stało z tym lejem.
E, ale mamy jeszcze wagonik, który jest T N T, bo one się tak śmiesznie rozłączają. T N T mamy, o. Także T N T również mamy. Um, no i jak widać, zostały same wagoniki. Musicie wiedzieć o jednej rzeczy. Tutaj akurat się coś popsuło. Pewnie dlatego, że klikałem zbyt dużo. Bo musicie wiedzieć o tym, już się robi noc. Dlatego wciśnijmy sobie timeset jeden. Um, I jeżeli sobie włączymy tutaj dźwignię, będziemy mieli cały czas wciśnięty redstone, no właśnie. To te wagoniki się nie będą zbierać, a w skrajnych przypadkach nawet będą się tam rozwalać o tego kaktusa i będą znikać. E, a więc tak ważne jest to, abyśmy jednak sobie zadbali o to, żeby tutaj nic nie było włączone, bo jak widać było włączone i nie ma śladu po wagoniku. Natomiast teraz jest redstone wyłączony i wagonik trafił do dozownika. Dlatego to jest ważne, aby o tym pamiętać, aby tutaj nie stawiać żadnego redstone'a przy tym, um, przy tym leju, bo inaczej lej, lej, lej nie będzie poprawnie działać i nie będziemy mieć żadnych wagoników w naszym dozowniku. A nie chcemy tracić wagoników i nie chcemy tracić też żelaza. Natomiast cała reszta mechanizmu jest mega, mega prosta, nieskomplikowana, wystarczy jeden klik i budowa, myślę, też jest prosta i zrozumiała. Dlatego dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że to w miarę zrozumieliście um, i przyda Wam się to na Waszych światach. Także komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. To był poradnik do gry Minecraft. Pozdrawiam Was, na razie, pa i cześć.